Witamy Państwa z Nagradowic, pokazu żniwa i siew organizowanego przez redakcję Top Agrar Polska i Profi. Ja nazywam się Dawid Konieczka, jest ze mną przedstawiciel firmy Generali Agro, pan Mariusz Gilicki. Panie Mariuszu, małe żniwa, żniwa jęczmienia ozimego w pełni. Coraz częściej słyszymy, czytamy różne komunikaty o tym, że rolnikom w tym roku grożą coraz wyższe coraz wyższe mandaty za jeżdżenie kombajnami z headerami, bez ubezpieczenia i tak dalej. Proszę powiedzieć, jak to wygląda od strony prawnej? Jakie ubezpieczenie musi posiadać kombajn, aby mógł wyjechać na drogę publiczną?
Aby bezpiecznie poruszać się kombajnem po drodze, przede wszystkim trzeba mieć właściwe dokumenty do poruszania się kombajnem, czyli w polskich warunkach wystarczy prawo jazdy kategorii B, ewentualnie kategorii T. Natomiast zwykłe prawo jazdy wystarcza i to jest jakby dokument od strony formalnej potrzebny, aby poruszać się kombajnem po drodze w sposób legalny. Aby pracować kombajnem z kolei na polu, należy posiadać kurs kombajnisty, czyli takie uprawnienia, które pozwalają operatorowi na bezpieczne używanie kombajnu w trakcie pracy. Natomiast od strony takiej formalnej, patrząc od strony legalnej, możemy powiedzieć, że aby poruszać się legalnie kombajnem, należy mieć ubezpieczenie OC, czyli ubezpieczenie, które chroni posiadacza kombajnu od szkód, którym ten kombajn może wyrządzić, na przykład w drodze wypadku, wjechania w jakąś osobę, czy też w inny pojazd, w budynek i wtedy właśnie ubezpieczenie OC chroni finanse posiadacza przed tym, żeby nie wypłacał odszkodowania temu poszkodowanemu, tylko robi to zakład ubezpieczeń.
Czy tutaj wystarczy zwykłe OC polisy gospodarstwa, w którym tam podajemy, że na przykład jest na stanie jakiś pojazd wolnobieżny, czy to musi być jakaś odrębna polisa?
W przypadku maszyn rolniczych musimy pamiętać o tym, że mamy tak naprawdę dwie sytuacje. Pierwsza jest taka, że mamy maszyny, które są rejestrowane, czyli to są ciągniki i przyczepy towarowe i one z natury swojej podlegają pod obowiązek ubezpieczenia. Czyli dla tych pojazdów, ciągników i przyczep towarowych po prostu musimy zawrzeć ubezpieczenie OC, ponieważ one są zarejestrowane i Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny tego bardzo dokładnie pilnuje. Natomiast w przypadku maszyn, które nie są rejestrowane, na przykład maszyn samobieżnych, różnego rodzaju maszyn ciągniętych, które nie podlegają pod obowiązek rejestracji, tam może wystarczyć ubezpieczenie OC rolnika, natomiast w wielu przypadkach ono nie jest wystarczające. Nie jest wystarczające, żeby w razie szkody pokryć ubezpieczenie. Każda sytuacja, kiedy maszyna jest używana usługowo, czyli jest wykorzystywana nie na potrzeby swojego gospodarstwa.
Czyli nawet ojciec u syna na przykład, tak?
Tak, to już jest tak naprawdę wykorzystanie usługowe i w takiej sytuacji można, w przypadku szkody może wystąpić sytuacja, gdzie z OC rolnika nie będzie pokrycia. Dlatego rekomendujemy w przypadku każdej maszyny zawarcie ubezpieczenia obowiązkowego OC, mimo że ten obowiązek naprawdę nie występuje w takiej sytuacji. Natomiast dla bezpieczeństwa finansów i jakby braku zmartwienia, czy dana sytuacja będzie objęta ubezpieczeniem OC rolnika, czy też nie, zwykłe, tak naprawdę bardzo tanie ubezpieczenie OC komunikacyjne, takie zwykłe samochodowe na maszyny samobieżne jest w zupełności wystarczające i to zawsze rekomendujemy, mimo tego, że tego obowiązku tak naprawdę nie ma. W sytuacji...
Jaki to jest koszt w przybliżeniu, można pan powiedzieć? Czy to zależy od wartości maszyny?
Nie, to nie zależy od wartości maszyny, to zależy od kategorii maszyny. Przykładowo w przypadku przyczep maszyn ciągniętych jest to około 50 zł rocznie, w przypadku ciągników od 80 do około 130 zł rocznie, w przypadku kombajnów i większych maszyn, sieczkarni, opryskiwaczy, tutaj mówimy o kwotach rzędu 150 do 200 zł rocznie.
Czyli to naprawdę niewielka kwota, a daje nam cały czas bezpieczeństwo i taki wolny umysł, że jesteśmy cały czas chronieni.
Dokładnie, tak na 12 miesięcy, czyli na rok mamy zawarte ubezpieczenie i dzięki temu wszelkie szkody, które w tym czasie powstaną, są pokrywane przez ubezpieczyciela. Nie musimy się martwić, czy to jest szkoda w związku z prowadzeniem własnego gospodarstwa, czy właśnie usługowo. Nie ma to w tym momencie już znaczenia.
Ta polisa, rozumiem, obejmuje tylko odpowiedzialność cywilną, jeśli jedziemy po drodze i wyrządzimy komuś jakąś szkodę. A co z ubezpieczeniami takimi szerszymi, tak? Typu agrokasko, jakby to pan powiedział, jakie ubezpieczenia w tym zakresie wasza firma oferuje?
W ramach pakietu AgroExpert, który właśnie Generali Agro ma w swojej ofercie, oferujemy pełne spektrum ubezpieczeń, między innymi właśnie OC, ale jakby jednym z ważniejszych jest oczywiście ubezpieczenie AgroKasko, które jest takim specjalizowanym ubezpieczeniem kasko dla maszyn rolniczych. Dzięki temu rolnicy mają zabezpieczenie nie tylko od szkód w trakcie przechowywania maszyny, ale również w trakcie przejazdu i w trakcie pracy, czyli wszelkiego rodzaju sytuacje, gdzie maszyna ulega uszkodzeniu, zniszczeniu, czy to w trakcie przechowywania, czy w trakcie przejazdu, czy w trakcie pracy na polu, są objęte odpowiedzialnością do wysokości sumy ubezpieczenia, bo w tym momencie musimy przyjąć jakąś pewną wartość i właśnie tą wartością jest suma ubezpieczenia, która powinna odpowiadać wartości rynkowej maszyny, czyli wartości, za którą rolnik może taką maszynę kupić, czy to u dealera, czy to na rynku wtórnym.
Czyli to jest takie ubezpieczenie, które jakby obejmuje pełen pakiet, tak jak pan powiedział, garażowanie, transport po drodze i pracę w polu.
Tak, dokładnie. Poza tym oczywiście jeszcze są różnego rodzaju inne ryzyka, takie charakterystyczne dla maszyn rolniczych objęte ochroną, typu na przykład przedostanie się ciała obcego, bardzo charakterystyczne ryzyko dla kombajnów, sieczkarni, gdzie kamienie, różnego rodzaju metalowe elementy potrafią po prostu zniszczyć taką maszynę, unieruchomić ją w sposób trwały. Również mamy tutaj ochronę w zakresie przewożonego ładunku, czy to płodów rolnych, czy to przewożonych nawozów, materiału siewnego. Również takie ryzyka są objęte odpowiedzialnością. Bardzo częste ryzyko związane z uszkodzeniem szyb. Pęknięcie, zniszczenie szyby w trakcie pracy jest bardzo kosztownym ryzykiem. To również jest objęte odpowiedzialnością w zasadzie bez limitów w przypadku naszego produktu. Bardzo częste ryzyko i bardzo kosztowne w przypadku maszyn rolniczych, gdzie mamy do czynienia z bardzo cennymi elementami, które często są trudno dostępne, no i przez to niestety ceny są bardzo, bardzo, bardzo wysokie. Także gorąco zachęcam do przemyślenia właśnie zawarcia ubezpieczenia kasko, ponieważ pozwoli to tak naprawdę zabezpieczyć portfel rolnika, portfel finanse gospodarstwa w sposób jakby przewidywalny, płacąc naprawdę niewielką składkę za ubezpieczenie agrokasco.
Jak pan mógłby w skrócie podsumować, na jakie elementy polisy rolnik powinien przede wszystkim zwrócić uwagę, zawierając właśnie taką polisę na ubezpieczenie kombajnu zbożowego, powiedzmy?
Myślę, że przede wszystkim warto się skupić na ubezpieczeniach, które są jakby przygotowane pod kątem maszyn rolniczych. Zawarcie zwykłego samochodowego autokasko również oczywiście jest możliwe, technicznie wykonalne, natomiast jakby my rekomendujemy przemyślenie tego, żeby rozważyć zawarcie ubezpieczenia, które jest właśnie przygotowane pod kątem maszyn rolniczych i jakby przewiduje ryzyka, chroni od ryzyk, które tym maszynom rolniczym zagrażają. Warto na pewno zwrócić uwagę na kwestię ustalenia wartości maszyny. To jest taki jeden z krytycznych elementów, ponieważ od tego zależy, ile rolnik ostatecznie dostanie wypłaconego odszkodowania, czyli ustalmy sumę ubezpieczenia w wysokości wartości rynkowej, czyli tej kwoty, za którą tę maszynę w danego modelu, w danym roczniku, z danym wyposażeniem klient po prostu będzie w stanie odkupić w razie większej szkody, czy to pożaru, czy to kradzieży. To jest jeden z elementów, na który warto zwrócić uwagę. Drugim to jest element tego, żeby uwzględniać na polisie całe wyposażenie dodatkowe tej maszyny. Często nowoczesne maszyny są wyposażone w systemy nawigacji satelitarnej, które doskonale wspomagają rolnika w pracy.
No to kilkadziesiąt tysięcy złotych kosztuje.
No tak średnio trzeba przyjąć kilkadziesiąt tysięcy złotych, także to nie są tanie rzeczy, a bardzo cenne i niestety potrafią albo ulec zniszczeniu, na przykład przy uderzeniu w niskie konar drzewa, czy też na przykład kradzieży w trakcie przechowywania. Również takie sytuacje mają miejsce niestety i ubezpieczenie właśnie od tego bardzo doskonale chroni, po prostu zabezpieczając finanse rolnika. No myślę, że to są takie najistotniejsze elementy, o których warto pamiętać. No jeszcze może jeden element taki, często rolnicy pytają, czy można zawrzeć ubezpieczenie na przykład na krótki okres, tylko na czas żniw. Oczywiście można, natomiast my też tego nie rekomendujemy, ponieważ często szkody występują w trakcie przejazdu i przechowywania. Także jedne z większych szkód, z którymi my mamy do czynienia, to są szkody pożarowe, które właśnie występują w trakcie przechowywania maszyn. Po zapaleniu się maszyny, czy na przykład w wyniku przegryzienia instalacji przez zwierzęta, jakiegoś zaiskrzenia, czy też po prostu zwykłego jakiegoś przeciążenia instalacji elektrycznej w budynku, które są przechowywane, po prostu dochodzi do szkód całkowitych, gdzie kilka, kilkanaście maszyn jednorazowo po prostu potrafi zostać zniszczonych całkowicie. Także i to są sytuacje, które następują na przykład w okresie jesienno-zimowym, czy też wczesną wiosną. Także tutaj też gorąco zachęcamy do tego, żeby rozważyć zawarcie ubezpieczenia na 12 miesięcy i żeby tutaj jakby też nie martwić się już tym, czy ewentualna szkoda wystąpi w trakcie przechowania, czy w trakcie żniw.
Nic innego, tylko ubezpieczać się i spać spokojnie.
Myślę, że to jest dobre podsumowanie naszej rozmowy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.